W tym filmie pokażę Ci, jak możesz utworzyć playlistę na YouTubie. Jeśli uznasz to za przydatne, rozważ subskrypcję i polubienie. Pokażę dwie opcje. Pierwsza opcja to wejdź w dowolny film, który chcesz dodać do nowej playlisty, przesuń się w prawo po dostępnych opcjach i kliknij Zapisz. Następnie pojawi się pytanie, gdzie chcesz zapisać ten film i możesz wybrać Nowa playlista. Tutaj zostaniesz poproszony o podanie podstawowych informacji tytułu playlisty oraz jej widoczności, czyli czy ma być publiczna, dostępna dla wszystkich, czy prywatna. W zależności od tego wybierz odpowiednią opcję i kliknij Utwórz. I gotowe, masz nową playlistę. Od teraz, jeśli chcesz dodać film do tej playlisty, kliknij Zapisz i wybierz konkretną playlistę. Druga opcja to utworzenie playlisty z poziomu profilu. Kliknij Ty, a następnie przewiń w dół, zobaczysz sekcję playlisty. Naciśnij znak plus po prawej stronie i możesz utworzyć nową playlistę bez dodawania do niej żadnego filmu. Tworzysz ją, a później możesz zapisywać do niej filmy w sposób, który już Ci pokazałem. To naprawdę takie proste. Mam nadzieję, że film okazał się pomocny. Jeśli chcesz nauczyć się obsługiwać iPhone'a w prostych krokach, zajrzyj do opisu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.